Podobno płcie są jak wieże World Trade Center. Kiedyś były dwie, a dziś to drażliwy temat. Wokół pojęć takich jak płeć, gender czy tożsamość płciowa narosło wiele kontrowersji, stereotypów, ale i przekłamań. Dlatego dziś przyjrzymy się, czym właściwie jest gender, jak ma się on do płci oraz skąd się biorą społeczne kontrowersje wokół queerowego aktywizmu. Czy strach przed zmianą postrzegania tego, co męskie i kobiece, to tradycjonalistyczna paranoja? Oraz dlaczego sporo dyskursu wokół tego tematu wygląda jak emocjonalny szantaż. Zacząć musimy od tego, czym w ogóle jest płeć. U Homo sapiens, jak u wszystkich zwierząt, mamy dwie płcie. To znaczy osobniki produkują jeden z dwóch rodzajów komórek rozrodczych, czyli gamet. Rozwój płci determinowany jest już na poziomie genowym. W procesie zapłodnienia i łączenia się ostatniej pary chromosomów w XX lub XY nowy organizm otrzymuje lub nie znajdujący się na chromosomie Y gen SRY. Obecność tego genu odpowiada za rozwój płci męskiej, a jego brak za rozwój płci żeńskiej oraz odpowiednio męskich lub żeńskich narządów rozrodczych i innych cech płciowych. U niemal wszystkich osobników cechy płciowe są zgodne na wszystkich poziomach, to znaczy na przykład osobnik ma chromosomy płciowe XY, produkuje plemniki poprzez jądra i posiada męskie zewnętrzne narządy rozrodcze. Oczywiście zdarzają się od tego wyjątki, w których z powodu chorób lub zaburzeń rozwoju występuje między tymi poziomami niezgodność. Na przykład kobieta o chromosomach XX i produkująca komórki jajowe wykształca jednak męskie narządy zewnętrzne. Określa się to mianem interpłciowości. Takie przypadki nie tworzą jednak trzeciej płci ani kolejnych, nie są też pomiędzy płciami, ale są zaburzeniem rozwoju płciowego, w którym cechy fizyczne nie są zgodne z płcią danej osoby. Innymi słowy, są to osoby o pośrednich lub niedorozwiniętych cechach płciowych. Aby była to inna kolejna płeć, musiałby istnieć kolejny rodzaj gonad i gamet, czyli poza jądrami produkującymi plemniki i jajnikami wytwarzającymi komórki jajowe musiałoby istnieć jeszcze coś innego. Kolejno, niektóre cechy płciowe są rozpięte w spektrum, które rozchodzi się między rodzajem męskim i żeńskim. Cechy te jednak nie są płcią samą w sobie, ale jej typowym objawem. Chodzi tu na przykład o trzeciorzędne cechy płciowe, większe lub mniejsze owłosienie, rozkład tkanki tłuszczowej, stężenie określonych hormonów, ale także budowa mózgu. Na przykład mężczyźni mają hipokamp mniejszy względem reszty ciała, a kobiety większy. Jednak w przypadku takich cech ilościowych nie ma oczywiście żadnej sztywnej granicy, gdzie na przykład kończyłby się męski rozmiar hipokampa, a zaczynał żeński. Takie cechy nie są też wyznacznikiem płci, a jedynie dymorfizmem płciowym, cechą typową dla kobiet lub mężczyzn, od której naturalnie istnieją wyjątki.
Należy też wspomnieć o zjawisku transpłciowości odnoszącym się do osób, których tożsamość płciowa jest przeciwna do ich płci. Na przykład urodzonych jako mężczyzna, ale o kobiecej tożsamości, identyfikujących się jako kobieta. Dotyka to pewnego ułamka procenta populacji. W zależności od badania znajdzie się od kilku do kilkuset takich przypadków na 100 tysięcy ludzi. Zaznaczmy, że osoby transpłciowe w ogromnej większości nie mają żadnego zaburzenia rozwoju płci. Nie mają aberracji chromosomowych, nie są też interpłciowe. Osoby takie cierpią na dysforię płciową, czy też zaburzenie tożsamości płciowej, czyli stan cierpienia związany z niedopasowaniem tożsamości płciowej do swojej płci. Zaznaczmy tu, że sam stan dysforii i związanego z nią dyskomfortu lub cierpienia nie oznacza jeszcze bycia transpłciowym. U większości nastolatków odczuwających dysforię płciową stan ten mija z wiekiem. Zależnie od badania, od 60 do ponad 90% przypadków wyrasta z dysforii płciowej. Natomiast faktyczna transpłciowość wedle obecnego stanu wiedzy zdaje się być zjawiskiem niezmiennym. Wspomnijmy też, że wbrew krążącym nieraz w internecie opiniom, Światowa Organizacja Zdrowia nie wykreśliła zaburzenia tożsamości płciowej ani transseksualizmu z listy chorób, a jedynie zmieniła ich formalne nazwy, odpowiednio na dysforię płciową oraz niezgodność płciową, oraz przeniosła je z kategorii zaburzeń psychicznych do kategorii zaburzeń seksualnych. Osoby, których to dotyka, niejednokrotnie przechodzą terapie hormonalne bądź operacje plastyczne i sterylizacyjne, które w założeniu mają dopasować ich ciało do ich tożsamości. A także prezentują się one jako osoby płci odczuwanej. Ponownie zaznaczmy, że takie osoby nie tworzą w żaden sposób trzeciej płci, ani nie są one w żaden sposób pomiędzy płciami. Ich ciała są jednej płci, a utożsamiają i identyfikują się oni z drugą płcią. Na marginesie wspomnijmy, że zjawisko transpłciowości nie jest niczym nowym, ani nie jest produktem współczesnej cywilizacji. Opisy takich osób znajdziemy niemal w każdej kulturze i epoce poprzez historię. I tu możemy przejść do tak zwanego gender i pewnego problemu związanego z tym słowem. Z płcią skojarzonych jest wiele wrodzonych cech czy skłonności wynikających wprost z biologii, ale nasze społeczeństwa konstruują także wokół płci zestaw norm, oczekiwań, ról, stereotypów itd. Kobiecość i męskość oraz to, jak je postrzegamy, są osadzone w biologii oraz mają wymiar społeczno-kulturowy. To znaczy, wiele z elementów tego, co to znaczy być męskim, na przykład niski głos, męska budowa ciała, a także zachowań kojarzonych jako męskie, wynika z różnic biologicznych między płciami. Inne zostały uformowane przez społeczeństwo i kulturę, na przykład wyobrażenie na temat męskiego ubioru lub oczekiwane męskie zachowania wobec kobiet. Można się spierać, które dokładnie cechy kojarzone z męskością są wrodzone, a które są wyuczone i nie jest to wcale takie oczywiste, ale bez wątpienia mamy jedne i drugie. Słowo gender według definicji słownika Merriam-Webster to cechy kulturowe, behawioralne lub psychologiczne typowo związane z daną płcią. Podobnie definiuje to Cambridge Dictionary.
Jednakże już według Światowej Organizacji Zdrowia słowo gender odnosi się do zespołu tych cech postrzeganych jako męskie lub kobiece, które są społecznie konstruowane. W przeciwieństwie do męskich i kobiecych cech biologicznych wynikających z płci, z angielskiego sex. Podobnie definiują to też na przykład brytyjskie organizacje rządowe. Sęk w tym, że te definicje nie są spójne. Niektóre cechy behawioralne i psychologiczne kojarzone jako męskie lub kobiece są konstruowane społecznie, ale inne nie są, tylko wynikają z biologicznych różnic między płciami. Jeśli używamy definicji Światowej Organizacji Zdrowia, to można powiedzieć, że gender jest konstruktem społecznym, który różni się między kulturami i może być zmieniony poprzez zmianę społecznego postrzegania tych aspektów. Jeśli jednak używamy definicji ze słownika Merriam-Webster, to część aspektów genderu jest społeczno-kulturowa, ale część wynika z biologii i wrodzonych różnic między płciami. I nawet zmiana ich społecznego postrzegania nie zmieni leżącej u ich podstaw rzeczywistości. Jest to o tyle istotne, że dosłownym tłumaczeniem słowa gender byłoby rodzaj, a używanie go w kontekście płci w języku angielskim jest względnie nowe. Popularyzować je zaczął dopiero dr John Money w latach 50. Przedtem było używane niemal wyłącznie w kontekście gramatyki do określania rodzaju słów. Do dziś zresztą funkcjonuje również w takim znaczeniu. I dlatego potocznie w języku angielskim słowo gender rozumiane jest ogólnie jako twój rodzaj, kobiecość lub męskość. Jeśli Amerykanin będzie chciał zapytać, czy jesteś kobietą czy mężczyzną, zapyta o twój gender. Zapytanie what is your sex mogłoby zostać opacznie zrozumiane. Nawet sędzia amerykańskiego Sądu Najwyższego Antonin Scalia orzekał, że słowo gender ma się do słowa płeć, podobnie jak słowo kobiecy do słowa kobieta. I w takim ujęciu genderów jest tyle co płci. Dwa, męski i kobiecy. Jednakże takie powszechne rozumienie słowa gender, pasujące do definicji słownikowej, nie przystaje do definicji Światowej Organizacji Zdrowia. Kobiecość nie ogranicza się wyłącznie do społecznie skonstruowanych cech kojarzonych z byciem kobietą, ale również do wrodzonych cech i skłonności. Bywa też, że słowa gender używa się po prostu jako zamiennik słowa seks, czyli płeć. Również w środowisku akademickim słowo to często nie jest używane ściśle. David Hegg, badający zmiany w używaniu tego słowa w języku akademickim, opisywał, że niektórzy naukowcy sami przyznają, że używali w pracach badawczych słowa gender zamiast słowa seks, nawet w kontekście biologicznym, gdyż chcieli zasygnalizować wsparcie dla feminizmu oraz aby tekst brzmiał bardziej akademicko. Wspomnijmy też, że słowo gender bywa używane jako zamiennik gender identity, czyli tożsamości płciowej, utożsamiania się z daną płcią, co jest jeszcze czymś innym niż zestaw cech kojarzonych z daną płcią. W języku polskim również występuje słowo gender i bywa ono swobodnie używane we wszystkich różnych kontekstach, podobnie jak w angielskim.
Ponadto jednak bywa ono także tłumaczone jako płeć społeczna lub płeć kulturowa. I pomimo iż takie tłumaczenie w wielu środowiskach już się przyjęło, to może ono sugerować, że gender jest jakimś kolejnym rodzajem płci. Takie rozróżnienie funkcjonowałoby jednak wyłącznie w języku polskim. Zwróćmy uwagę, że w języku angielskim gender jest czymś innym niż seks, a w ogóle nie występują określenia takie jak cultural sex czy social sex. Ogólnie rzecz biorąc, wokół pojęcia gender panuje ogromny chaos językowy, który nieuchronnie napędza niezrozumienia, niedomówienia i przez to również niepotrzebne konflikty. No chyba że ktoś chciałby sugerować, że nie licząc najbardziej podstawowych cech anatomicznych, nie ma istotnych wrodzonych różnic między płciami. Że na przykład to, że jesteś kobietą, zasadniczo wynika z tego, jak uformowało cię społeczeństwo. Że sama kobiecość i męskość są właśnie konstruktami społecznymi, niezależnymi od biologii. Jeśli chcemy za czymś takim przekonywać, to chaos językowy jest wręcz pomocny. Można na przykład upierać się, że gender to konstrukt społeczny, bo przecież tak wynika z definicji Światowej Organizacji Zdrowia, a przy tym korzystać z tego, że pojęcie to powszechnie kojarzy się po prostu z kobiecością i męskością i przemycać założenie, że pojęcie gender odnosi się do wszystkich cech kojarzonych jako na przykład kobiece, bo tak wynika z definicji słownikowej. A skoro tak, to sama kategoria kobiety jest czysto umowna i zależy tylko od tego, jak postrzega ją społeczeństwo. W języku polskim podobnie znajdziemy hasła, że płeć to konstrukt społeczny. W razie oporu ich autorzy zawsze mogą się bronić, że chodziło im o płeć społeczną, czyli gender, choć jak mówiliśmy, tłumaczenie tego w ten sposób jest mylące, a przecież gender jest konstruktem społecznym zgodnie z definicją Światowej Organizacji Zdrowia. Mimo iż oczywiście w powszechnym rozumieniu słowa takie zostaną odebrane jako dowodzenie, że płeć sama w sobie jest skonstruowana społecznie. Ogólnie w temacie tym istnieje niemal nieskończone pole do manewrowania znaczeniem pojęć do promocji założeń ideowych, a gdy zostanie się na tym przyłapanym, do odpierania zarzutów, że po prostu nas nie rozumieją. W poważniejszych próbach postulowania, że kobiecość i męskość są w istocie kwestią czysto społeczno-kulturową, często odnajdziemy argumentację przekonującą, że w zasadzie wszystko, co przypisujemy do tych kategorii, jest właśnie wyuczone. Dla przykładu weźmy fakt, że mężczyźni są bardziej skłonni do przemocy niż kobiety. Agresja kojarzy się jako bardziej męska cecha. Możemy na przykład usłyszeć, że to społeczeństwo uczy dzieci, że walka jest bardziej odpowiednia dla mężczyzn niż kobiet. Literatura i media nieustannie prezentują walkę mężczyzn, a nie kobiet. Rodzice wykupują zabawkowe pistolety dla chłopców i lalki dla dziewczynek. Rodzice chętniej akceptują agresywne zachowania u chłopców niż u dziewczynek. I w ten sposób stawia się tezę, że to właśnie przez to ostatecznie mężczyźni mają być bardziej agresywni, a kobiety mniej, bo społeczeństwo postawiło im takie oczekiwania i wtłoczyło do takiego patrzenia na samego siebie. Fizyczna agresja jest kojarzona z byciem mężczyzną, bo w taki sposób męskość jest konstruowana w naszej kulturze.
Problem jednak w tym, że u niemal wszystkich ssaków samce są bardziej agresywne, choćby z powodu roli, jaka przypada im w procesie rozmnażania i konieczności rywalizacji. Dodatkowo wyższe poziomy testosteronu ułatwiają zachowania konkurencyjne, w tym agresję. Uśredniając, większa skłonność do agresji u mężczyzn jest ich cechą wrodzoną, typową dla ich płci. Stwierdzenie, że kultura przedstawia agresję jako typowo męskie zachowanie, jest oczywiście prawdziwe, ale nie jest to powód męskiej agresji, ale jej skutek. Typowe męskie zachowania i preferencje odbijają się w kulturze. I oczywiście również wzorce propagowane kulturowo mogą wzmacniać lub osłabiać agresywne zachowania u mężczyzn. Kulturowe normy i oczekiwania mogą popchnąć mężczyzn do sytuacji, w których łatwiej o agresję. To znaczy, bez wątpienia dałoby się odnaleźć genderowe aspekty kojarzenia męskości z przemocą. Ale jednocześnie wspomnijmy, że mężczyźni stanowią ogromną większość sprawców przemocy na całym świecie, w każdej kulturze i cywilizacji. Warto odnotować także obserwacje psychologów społecznych, którzy zauważyli, że społeczna emancypacja kobiet w ostatnich dziesięcioleciach nie wpłynęła w istotnym stopniu na ich skłonność do zachowań agresywnych. Pomimo wyraźnej zmiany społecznych norm i oczekiwań wobec kobiet i masowego wchodzenia przez nie w tradycyjnie męskie role, kobiety nie stają się od tego bardziej agresywne. Różnica w skłonności do fizycznej agresji między kobietami a mężczyznami, nawet jeśli potęgowana lub zmniejszana przez kulturę, to sama w sobie nie jest konstruowana społecznie, a jest wynikiem biologicznych różnic między płciami. Istnieje szereg cech nie tylko anatomicznych, ale również psychologicznych i behawioralnych, które są kojarzone jako typowo męskie lub kobiece i nie są wynikiem socjalizacji, ale wynikają wprost z naszej różnej fizjologii. Ponadto założenie, że obserwowalne różnice w zachowaniach między płciami są wynikiem wyłącznie socjalizacji i kultury, pomimo iż powszechnie występują one u naszych zwierzęcych przodków, oznaczałoby, że gdzieś na etapie ewolucji cechy te zostały zatracone, a następnie ponownie skonstruowane przez społeczeństwo. Oczywiście, że część tego, co postrzegamy jako męskie lub kobiece, jest kwestią społeczno-kulturową, a badanie tego jest użytecznym przedsięwzięciem akademickim i może być pożytecznym narzędziem społecznej zmiany. Na przykład to, czy spodnie lub sukienka, makijaż lub jego brak uznawany jest za męskie czy kobiece, ale także na przykład jakie są oczekiwane role wobec kobiet i mężczyzn wobec siebie, są to kwestie względnie umowne, zmienne między kulturami i w obrębie jednej kultury zmienne w czasie. Są właśnie konstruktami społecznymi, a ich zmiana, wbrew pojawiającym się czasem fatalistycznym oskarżeniom, nie musi oznaczać końca cywilizacji, a może być adaptacją do nowych realiów. Na marginesie zaznaczmy, że to, iż coś jest konstruktem społecznym, nie oznacza, że może być całkowicie dowolne i nadal jest obarczone praktycznymi konsekwencjami określonych postaw i norm.
Innymi słowy, mogą istnieć bardziej lub mniej użyteczne sposoby na skonstruowanie tego, ale to osobny temat. Jednakże twierdzenie, że kobiecość i męskość w rozumieniu wszystkich cech kojarzonych jako kobiece lub męskie jest nadawana ludziom przez kulturę i wychowanie, niezależnie od biologii, innymi słowy, mówienie, że gender to konstrukt społeczny w encyklopedycznym znaczeniu słowa gender, jest jednoznacznie błędne. Promocja takiego patrzenia jest przedsięwzięciem ideologicznym. I to właśnie zjawisko nazywane jest czasem ideologią gender lub ideologią queer. Zaznaczmy, że można mieć wątpliwości, czy nazywanie tego ruchu ideowego i aktywistycznego ideologią jest w pełni poprawne. Nie ma jednak wątpliwości, że promowanie idei, jakoby męskość i kobiecość były niezależne od biologii, jest promocją fałszywych, pseudonaukowych treści. Wspomnijmy, że teoria queer, postulująca, że tożsamość płciowa nie wynika z biologii lub psychologii, ale jest odgrywana w danym kontekście kulturowym, jest wykładana również na polskich uniwersytetach. Kolejno, cała ta kwestia jest nierozerwalnie powiązana z tematem transpłciowości. Bowiem gdyby na przykład kobiecość rzeczywiście była kwestią umowną, wtedy to, czy dana osoba jest kobietą, zależałoby wyłącznie od tego, jak społeczeństwo konstruuje tę kategorię i jak postrzega tę osobę. A jeśli tak, to mężczyzna cierpiący na zaburzenie tożsamości płciowej, identyfikujący się jako kobieta i doświadczający realnego cierpienia z powodu dysforii, mógłby stać się kobietą, jeśli tylko społeczeństwo uzna go za kobietę. Co więcej, jego cierpienie wynika wtedy wyłącznie z tego, że społeczeństwo nie chce postrzegać go takim, jakim się czuje. Co z kolei otwiera drogę do szerokiej gamy sposobów na szantaż emocjonalny reszty społeczeństwa. Jeśli bowiem nie chcesz zgodzić się z założeniem, że kobiecość i męskość to nic więcej, tylko konstrukty społeczne, to atakujesz osoby transpłciowe. Podważasz cudowne rozwiązanie, które im przedstawiono, mające sprawić, że naprawdę będą tą płcią, którą się czują. Jeśli tylko ludzie wokół zaakceptują takie ich postrzeganie. Każda wątpliwość w tym temacie i próba obrony tego, że męskość i kobiecość mają aspekt również albo głównie biologiczny, jest atakowana jako transfobia i przemoc wobec osób transpłciowych, a te na co dzień są przecież powszechnie marginalizowane i wykluczane. I zaznaczmy, że te ostatnie słowa są bez wątpienia prawdą. Osoby nieidentyfikujące się z płcią, w której się urodziły, nie tylko cierpią w wyniku niezgodności między płcią ich ciała a ich tożsamością, ale często podlegają również społecznemu wykluczeniu. Ich próby radzenia sobie ze swoim stanem, na przykład poprzez prezentowanie się zgodnie z własną tożsamością, spotykają się z wyśmiewaniem i zamykaniem możliwości udziału w niektórych aspektach społeczeństwa. Są one łatwym celem dla szyderstw, zwłaszcza od osób czerpiących swoje poczucie wartości z poniżania innych. Niejednokrotnie osoby transpłciowe zamiast współczucia albo chociaż nieutrudniania im życia w ich i tak problematycznym stanie, napotykają okrucieństwo.
A zauważmy, że jednym z wyznaczników ucywilizowania, przynajmniej w rozumieniu zachodnim, jest to, że staramy się kolektywnie ułatwiać życie osobom, które z nie swojej winy znalazły się w trudnej sytuacji. To jednak rodzi szereg pytań o szczegóły. Na przykład traktowanie osób transpłciowych w pełni zgodnie z płcią, z jaką się identyfikują w każdym aspekcie życia społecznego, ewidentnie rodzi pewne problemy, czego prawdopodobnie najbardziej jaskrawym przykładem są kobiece sporty, w których dziś wielokrotnie, będąc motywowanym współczuciem i otwartością, pozwala się brać udział ludziom, którzy urodzili się i przeżyli większość życia jako mężczyźni, ale identyfikują się jako kobiety. Tymczasem cechy takie jak inny rozkład mięśni czy gęstość kości, które nie zanikają nawet po terapii hormonalnej, dają im ewidentną i dużą przewagę nad kobietami. Wystarczy wspomnieć przykłady urodzonych jako mężczyźni osób transpłciowych takich jak Laurel Hubbard, która współzawodnicząc z kobietami bije rekordy w podnoszeniu ciężarów, czy Fallon Fox, która po tranzycji zaczęła walczyć z kobietami w MMA. Jedna z jej przeciwniczek, Tamika Brents, zniesiona została z ringu z pękniętą czaszką. I w takich przypadkach, jak na przykład domagania się uczestnictwa osób transpłciowych w odpowiednich kategoriach sportowych, nie ma co ukrywać, istnieje konflikt interesów między niektórymi postulatami transaktywistów a interesem ponad 99% społeczeństwa. Wszystko to nie oznacza jednak, że w każdej sytuacji traktowanie ludzi zgodnie z ich rzeczywistością biologiczną jest poprawnym sposobem na organizację społeczeństwa. Jeśli osoba utożsamia się jako kobieta, prezentuje się publicznie jako kobieta i chce, żeby zwracano się do niej jak do kobiety, to usilne traktowanie jej jako mężczyzny niepotrzebnie dodatkowo komplikuje tę i tak już skomplikowaną sytuację. Jeśli ktoś jest łysy i ma blond perukę, to chcąc go komuś wskazać, nie powiemy ten łysy człowiek w peruce, tylko ten blondyn. W danej sytuacji, dla ułatwienia i z grzeczności, często nie zwracamy uwagi na biologiczną rzeczywistość danej osoby, tylko na to, jak się prezentuje. Traktowanie na przykład transkobiet, czyli osób urodzonych jako mężczyźni, którzy identyfikują się jako kobiety, jako kobiet w większości sytuacji społecznych, włącznie ze zwracaniem się do nich w odpowiedni sposób, jest formą społecznej gry, która ma ułatwić nie tylko życie tej osoby, ale i funkcjonowanie innych wokół niej. W większości sytuacji określanie ich zgodnie z ich wyglądem i zachowaniem jest wygodniejsze dla wszystkich. Nie jest to zresztą nic radykalnie wyjątkowego. Ludzie powszechnie potrafią używać określeń on lub ona wobec przedmiotów lub abstrakcyjnych idei, które w ogóle nie mają płci.
Choć zaznaczmy, że i na tej płaszczyźnie istnieją pewne przypadki, w których uprzejmość może prowadzić do jawnego zakłamywania rzeczywistości. Na przykład na Wikipedii pod hasłem Anna Grodzka, która była pierwszą osobą transpłciową w polskim parlamencie, możemy przeczytać, że w latach 80. osoba ta była pracownicą SZSP, kierowniczką wycieczki na Kubę czy producentką filmową, co nie jest prawdą. W latach 80. osoba ta, posługując się wtedy imieniem Krzysztof, była zatrudniana jako pracownik, kierownik czy producent. Proces tranzycji przeszła dopiero w pierwszej dekadzie XXI wieku. I można rozpoznać, że Anna Grodzka, jako skuteczna działaczka społeczna i reprezentantka narodu w Sejmie siódmej kadencji, zasługuje na szacunek oraz na respektowanie tego, że prezentuje się publicznie zgodnie ze swoją tożsamością, ale bez naginania faktów historycznych w źródle, które mieni się encyklopedią. Oddzielną kwestią w tym temacie jest kolejne kilkadziesiąt deklarowanych tożsamości, takich jak genderqueer, niebinarność, genderfluid, agender, pangender i wielu, wielu innych oraz ich kombinacji, a także szeregu nowych zaimków, których używania domagają się niektóre środowiska aktywistyczne. Nie będziemy wchodzić w to szczegółowo, natomiast przytoczymy, że seksuolog dr Debra Soh wskazuje, że nie są to kolejne tożsamości płciowe, a raczej tożsamości subkulturowe powiązane zwykle z aktywizmem politycznym oraz zaburzeniami ze spektrum autyzmu i zaburzeniami osobowości, które jednak nie są zaburzeniem tożsamości płciowej. Warto zauważyć, że podczas gdy osoby transpłciowe można spotkać na każdym punkcie politycznego i światopoglądowego spektrum, to osoby genderqueer, niebinarne itd. Występują zasadniczo wyłącznie w politpoprawnej niszy tęczowych aktywistów. Osoby takie często nie biorą hormonów, nie robią operacji, nie zmieniają danych osobowych, a jedynie na warstwie autoprezentacji i zachowania próbują zamanifestować, że nie chcą dać się zamknąć w kategorii męskiej lub kobiecej oraz na przykład domagają się używania wobec nich nowych zaimków. Przez co notabene ściągają na siebie czasem krytykę osób transpłciowych, które dokonują nieraz radykalnie inwazyjnych zmian w swoim ciele, by zaleczyć realną niezgodność między ich biologią a tożsamością. W całym tym temacie wielokrotnie pada pytanie, czy na przykład osoba transpłciowa urodzona jako mężczyzna, a prezentująca się jako kobieta, czyli transkobieta, naprawdę jest kobietą. Pytanie jednak, o co dokładnie pytamy? Jeśli pytamy o jej płeć, czyli o produkowane gamety, to płeć tej osoby jest oczywiście męska. Jeśli pytamy o jej gender, to ponownie zależy od tego, jak rozumiemy to słowo. Jeśli pytamy o jej tożsamość płciową, to jest to kobieca tożsamość. Być może brzmi to skomplikowanie, ale takie właśnie jest. Osoby transpłciowe są w bardzo skomplikowanej sytuacji. A cały temat gender, który został tutaj pobieżnie omówiony, jest ewidentnie niezwykle złożony i panuje wokół niego spory chaos pojęciowy.
Chętnie zagospodarowywany przez ludzi, dla których prawdziwe nie jest to, co poprawnie opisuje świat, tylko to, co ma potencjał do wywołania zmian społeczno-politycznych. Tymczasem być może istnieją sposoby na podejście do tego tematu z uwzględnieniem trudnych doświadczeń pewnych osób oraz z poszanowaniem ich godności, przy jednoczesnym niezakłamywaniu podstawowych pojęć. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.